Zawodnik lubelskiego Fight Gymu Michał Krupa. Michał, warszawska Granda na FIWE. Kolejny element przygotowań. Chyba już możemy ogłosić, do czego HFO w Kleszczowie. Walczysz tam z Dariuszem Fedorem. No i właśnie, jak te przygotowania w tej chwili przebiegają? Jak robienie wagi? Nie ma kontuzji? Wszystko ok?
Z kontuzjami to tak, nie mam na dzień dzisiejszy żadnych kontuzji. Przygotowuję się mocno do mojego debiutu zawodowego. Praktycznie codziennie jestem na sali treningowej, podciągam swoją kondycję, wytrzymałość, także będę mocno przygotowany na ten debiut, tak?
Michał, no właśnie, debiut w Formule K-1, formuła, która tak naprawdę dopiero kiedy ty po tej przerwie od sportu wróciłeś do sportu walki, to zacząłeś więcej w tym startować. To jest coś, w czym już się odnajdujesz, czy jednak to Muay Thai jest cały czas bliższe sercu?
Tak, odnajduję się coraz bardziej w formule K-1. Tylko brakuje mi po prostu więcej tych bojów ringowych, prawda? Żebym łapał jak najwięcej tego doświadczenia w ringu, prawda?
No właśnie, a propos tego doświadczenia, widziałem twoją walkę z Maćkiem Zębikiem w Niepołomicach. Tam ciężki pojedynek, gdzieś tam chyba cię Maciek za mocno wymęczył, bo gdzieś w trzeciej rundzie wtedy już mocno przystanąłeś. Jak to wyglądało z twojej perspektywy? Jak wspominasz tam tą walkę, bo nie oszukujmy się, Maciek Zębik w waszej kategorii wagowej, no to to jest w tej chwili chyba numer 1.
Tak, Maciej Zębik, czołowy zawodnik, mocny naprawdę fighter, twardy zawodnik idący w przód. No ale co, no po to są wyzwania, żeby je brać, prawda? Stawiać czoła jak najmocniejszym zawodnikom, przeciwnikom. No i co, no uczymy się poprzez to jak najwięcej, tak? Możemy wyciągać wnioski i poprawiać te błędy, które brakują nam.
Michał, jeżeli chodzi o te przygotowania do walki z Darkiem Fedorem, gdzie ten tak naprawdę obóz przygotowawczy przebiega? Wszystko w Fight Gymie pod okiem Rafała Murata, czy są jeszcze jacyś trenerzy, z którymi współpracujesz?
Tak, wszystko moje przygotowania dobiegają w Fight Gymie Lublin. Chciałbym też podziękować Bartkowi Malcu za przygotowanie motoryczne. Oczywiście trenerowi Rafałowi Muratowi za ogólne przygotowanie mnie do tej walki, do debiutu zawodowego. No i co? No i non stop jestem w treningu.
Właśnie, no co w treningu teraz już do samej gali HFO będzie przerwa, czy jeszcze jakiś start kontrolny planujesz?
Jak będzie możliwość, to chętnie bym chciał zrobić jakiś start sparingowy w ringu przed tym debiutem. Aczkolwiek jak nie będzie okazji, no to wracam na trening i będę na sali treningowej sparował, dzielił się wiedzą z kolegami, prawda?
No to Michał, jeszcze na koniec chciałbym cię zapytać, Dariusz Fedor, zawodnik, który już walczył HFO, w ogóle wiesz, kim jest Dariusz? Gdzieś tam obserwowałeś go, jakąś walkę jego widziałeś, czy będzie to dla ciebie tak naprawdę wielka niewiadoma?
Mniej więcej znam Dariusza, tak, spotykałem go na warszawskich grandach, widziałem mniej więcej, jak walczy. Jest też, wiadomo, rozwijającym się zawodnikiem, chcący zdobywać też duże doświadczenie i wygrywać te walki. Także myślę, że będzie też na pewno przygotowany dobrze i damy po prostu dobrą bitkę. Wygra lepszy, lepiej przygotowany.
No i tego w takim razie życzymy przede wszystkim Państwu, którzy będą oglądać 1 października i ten miły dżentelmen też będzie jedną z gwiazd wieczoru w Kleszczowie. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo.